Hejo, witam z powrotem. Dzisiaj będziemy robić skarpetki. Kupiłam taką oto włóczkę. Jest to włóczka Best Socks i to będzie mój pierwszy raz robienia skarpetek. I żeby nie było, zabierałam się za to wcześniej, ale to były druty, które kupiłam. Druty na żyłce, które bardzo lubię. Niestety, zauważyłam, że większość drutów na żyłce normalnych, nie do skarpet, ma bardzo długie druty, przez co nie mogę robić kółka. Dlatego też postanowiłam nauczyć się dziergać za pomocą double pointed needles, czyli drutami z dwoma końcami. To będzie wyzwanie. Nie mam bladego pojęcia, jak to zrobię. Co więcej, nie mam pojęcia, jakiego rozmiaru drutów potrzebuję, więc pierwsze, co zrobimy to włóczką, to gauge swatch. Gauge swatch to próbka, dzięki której mniej więcej wiesz, jakie rozmiary będzie mieć twoja robótka. I większość wzorów na drutach mówi, ile musisz zrobić oczek, ile rzędów i jaki powinno mieć to rozmiar. Zazwyczaj te próbki są wielkości 4 na 4 cale, czyli około 10 na 10 cm. Więc zróbmy to. Jestem też troszeczkę zawiedziona, ponieważ ta włóczka ma mniej nasycone kolory niż zdjęcie na stronie, ale hej, nie będę narzekać. Lecimy do roboty. Więc mój wzór, który nazywa się Indulgent Socks, wzywa o druty 3 mm i prosi również o to, by zrobić cast on 30 oczek i zrobić 30 rzędów, czy knitted in round stockinette. No dobra, będę musiała nauczyć się robić knitting in the round, ale naprawdę nie chcę. Nigdy w życiu nie używałam double point needles. Są tak maleńkie, ale dobra. Takie małe! Zobaczmy w ogóle, jak to będzie działać. Zrobię taki prostszy cast on. Okej, jak mam to zrobić dookoła? To jest bardzo dobre pytanie. Oni użyli tutaj circular needles, a ja mam takie badziewko. Czy będzie problemem, jeżeli to zrobię? Nie no, muszę od razu mieć na 3 czy 4 drutach, więc uznajmy, że na każdym drucie będę mieć po 10. Okej, w miarę jakoś to podzieliłam, ale czy to naprawdę będzie 10 centymetrów, jak to zdejmę? No bo 30 razy 3 mm, 9 centymetrów. I co teraz? Chyba udało mi się raz ogarnąć, w jaki sposób robi się te wszystkie rzędy za pomocą 4 drutów. Nie mam bladego pojęcia, dlaczego mamy 5 w zestawie, ale okej. W takim razie stwierdzam, iż moja próbka jest wystarczająco duża, by ocenić rozmiary. Na szerokość jest Ok, natomiast na wysokość tych rzędów wydaje mi się, że jest za mało. No nic, będę po prostu robiła więcej rzędów na wszelki wypadek. Tak czy inaczej zaczynam robić skarpetki. To się nie skończy za dobrze. I mam spaghetti. Zamierzam to zrobić long tail cast on i muszę zrobić 52 oczka na początku, więc po prostu owinę 52 razy, żeby wiedzieć, ile potrzebuję włóczki. Teraz pytanie brzmi, czy pamiętam, jak się robi long tail cast on, ponieważ uczyłam się tego, kiedy robiłam sweter i nie mam pojęcia tak naprawdę, kiedy wyjdzie ten film, ponieważ zgubiłam drut. Tak, byłam na tyle zdolna, co było bardzo niemądre z mojej strony, jednakże nie moja wina, że się zgubił. Okej, to wcale nie było takie trudne, więc teraz co muszę zrobić, to przetransferować 2/3 z tych oczek na trzy inne druty, na dwa kolejne druty, tak żeby na każdym drucie było tyle samo oczek. Niestety 52 nie dzieli się ładnie na 3, także na każdy drut wsadzę 17 oczek i na jednym będzie ich po prostu 18. Proste, proste, jej! W ten sposób aktualnie wygląda <laughs> moja pierwsza skarpetka. Zaczyna się zmieniać kolor. Także przydatne jest to, że ma to wiele kolorów, ponieważ wiele takich sznurków nie byłoby zbyt przyjemne do wszywania, więc to jest miłe. Wciąż trochę narzekam, że kolory nie są aż tak nasycone, jak były na stronie internetowej, ale przeżyję. Tak czy inaczej robię dopiero drugi rząd, więc śmiesznie. Chyba zobaczymy się, jak skończę robić ribbing. Tak, lecimy. Okej, jest dzień drugi roboty. <laughs> Niestety trochę bolą ręce od robienia na drutach w tak małej skali. Skończyłam właśnie robić ściągacz, tą część ściągacza. Obawiam się, że to może być dość ciasne albo w ogóle za małe, ale jak widzicie, się rozszerza całkiem sporo, więc to jest moja nadzieja. I teraz zaczynamy po prostu tą część, gdzie jest tylko i wyłącznie stockinette stitch, także to będzie dość proste. Wcale nie jest tak trudno robić na tych drutach z dwoma końcówkami. Ojeju, po prostu zajmuje to masę czasu. Dzisiaj siedzę nad tym już dość długo, jest 14:30, ale kolorki wyglądają ślicznie na tym. Bardzo podoba mi się, jak ta włóczka wygląda. Jeżeli będą za ciasne te skarpetki, to nie wiem, co zrobię.
Ale jesteśmy w momencie nadziei i skoro w kilka godzin udało mi się zrobić tyle, mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze uda mi się skończyć tą część ze stockinette stitchem. Chociaż potrzebuję zrobić jeszcze więcej rzędów niż to, więc to może okazać się nierealne. Ale możemy spróbować. Udało się. Oto mój sukces dzisiejszy. Skończyłam dzisiaj ribbing, kawałek ściągacza i skończyłam robić, wydaje mi się, całą nogę tej skarpetki. I teraz mam zrobić piętę tej skarpetki, ale <laughs> nie umiem robić na drutach. W sensie umiem zrobić coś takiego, no nie? Ale to jest robienie tylko knit, robienie purl i po prostu dzierganie z double pointed needles, którymi nauczyłam się robić tak naprawdę wczoraj. <laughs> Ale teraz muszę robić jakieś yarn over short row. Nie mam pojęcia, jak się robi short rows. Yarn over short rows. Słyszałam o czymś takim jak German short rows, ale nie wiem, czy to jest to samo, czy to jest coś innego. Nie wiem, jak to <laughs> zrobić. A jest 21. <laughs> Więc obawiam się, że muszę się zadowolić tym na dzisiaj. O mamciu. Łap fokus! Ale to wygląda tak ślicznie. Ojoj. Jakby teraz kolory mam złe, bo nie chciałam ustawiać white balansu. I ta część się trochę spiraluje, ale to pewnie dlatego, że no, czas robienia dookoła jakby pracuje się w spirali. O dziwo nie widać tego aż tak bardzo, a tak naprawdę wcale tego nie widać w tej części, gdzie jest leg. Tutaj jest troszeczkę inaczej, ale to dlatego, że przeplatałam sobie taką nitkę, żeby zaznaczyć początek rzędu i uznaję to za trochę mniej inwazyjne niż używanie takich oto stitch markerów, bo robiłam to przy swetrze i zrobiła mi się dziura i to nie wyglądało za dobrze, więc postanowiłam robić teraz to. I to jest po prostu kawałek jakiejś starej nitki. Czy to mi wejdzie na nogę? O, to jest pytanie, ponieważ wygląda to dość mało, <laughs> ale jak się zegnie, to na pół wygląda na tak. Ta część się rozszerza. Tak czy inaczej wrócę jutro, kiedy będę się uczyć yarn over short row technique. Nie brzmi to dobrze, brzmi strasznie. I jakby to już jest wystarczająco małe, a teraz mam robić jeszcze krótsze rzędy? W sensie niższe rzędy? Ale fakt, że udało mi się to zrobić w pół 2 dni, jest to dość <laughs> zachęcające. Czekajcie, porównajmy to z moją skarpetką. No okej, to jest moja czysta, uprana skarpetka i to jest moja zrobiona <laughs> skarpetka. Okej, obstawiam, że da się to rozciągnąć. Tak, da się to rozciągnąć wystarczająco, żeby było tej samej wielkości co ta skarpetka. Inna kwestia, że ta skarpetka również pewnie się rozciąga dość mocno.
Będzie dobrze. Co tam? Do zobaczenia jutro. Okej, zaczęłam robić piętę i są dosłownie 2 czy 3 rzędy. Podzieliłam te stitche na pół i tutaj mam moje rzędy z yarn over. Na całe szczęście wzór z tymi skarpetkami ma podlinkowany w PDF-ie tutorial do robienia tej pięty, więc będę z niego bardzo chętnie korzystać, ponieważ nie wiem, co robię. Także wracam do roboty i o mamciu, to wygląda ślicznie. Czemu nie wpadłam wcześniej na robienie skarpetek? Jestem za połową i wygląda to aktualnie w ten sposób. Zostało mi jeszcze powiedzmy 5 rzędów do zrobienia, ale przybiera to już powoli kształt takiego trójkąta, więc będzie niedługo gotowe to zwężanie, a następnie będę musiała to jakoś z powrotem zrobić, żeby zrobić drugą połowę. Jeszcze nie wiem, jak to się robi, ale się dowiem. Okej, zaczęłam już zamykać te dziury, ponieważ podczas robienia <laughs> Short Rows Yarn z Yarn Over są tutaj takie dziury i podczas robienia tej drugiej połowy pięty należy je zamykać i zaczęłam już właśnie to robić i jak widać, jest tutaj takie zgięcie w momencie, gdzie zaczęłam, więc póki co idzie dobrze. <laughs> Zobaczymy, jak dużo uda się zrobić bez zrobienia jakiejś gafy czy innego błędu. Także tak. Udało mi się sukcesywnie skończyć robienie pięty, więc wygląda to mniej więcej w ten sposób. Teraz będę to z powrotem dzielić na 3 druty i pracować z czwartym i będziemy robić całkiem sporo stockinette stitchów, stockinette rzędów. <laughs> O mamciu. Gdybym ja miała robić piętę w skarpetce, pewnie zrobiłabym po prostu decrease'y, potem increase'y, łączyła z powrotem w kółko i musiała zszywać, a w ten sposób mam już gotowy, zszyty, ładny ścieg tutaj, który jest prawie niewidoczny. No ale okej. Przenoszę się z powrotem na 3 druty, robię czwartym i wrócę, jak zrobię większość tego stockinetu. Cóż, dopiero <laughs> wróciłam do domu. Pierwsze, co mnie spotkało, to zmoczył mnie deszcz, więc jestem cała przemoczona i zanim wrócę do tej skarpetki, muszę się przebrać, wypić herbatę, ogarnąć polski, czyli zapewne przeczytać katedrę i dopiero wtedy będę mogła <laughs> ogarniać skarpetki. Także do zobaczenia. Okej, znalazłam audiobooka, więc mam herbatę i pewnie będę dziergać w trakcie słuchania tego.
Okej, zbliżam się powoli do momentu, w którym powinnam skończyć robić zwykły stokinet, więc przetransferuję teraz tą skarpetkę na kawałek jakiejś starej włóczki i zobaczę, jak stoimy rozmiarowo. Udało się skończyć dziergać jedną skarpetkę. Jesteśmy w takim momencie, gdzie muszę zrobić bind off i nie mam pojęcia, jak to zrobić, ponieważ muszę to zrobić za pomocą metody kitchener stitch czy coś w ten deseń, więc pora nauczyć się to robić, ale póki co trzeba wyjąć wszystkie moje stitch markery, czyli nitkę numer 1 i nitkę numer 2. Wrócę z gotową <laughs> skarpetką. Skończyłam skarpetkę. <laughs> I nawet na mnie pasuje! Tak czy inaczej teraz trzeba powtórzyć cały ten proces i zrobić drugą <laughs> skarpetkę. Nie będę was już tym męczyć, spokojnie. Hihi. Okej, więc to jest nasza druga skarpetka i jestem tak mniej więcej w połowie robienia tej części stopy. Trochę zepsułam robienie pięty. Nie wiem dlaczego, ale w tym miejscu mam ogromną dziurę, więc nie do końca wiem, co z tym zrobić. W sensie zostawię to po prostu, ale mimo wszystko nie wygląda to najlepiej, poza tym te skarpetki są różne. Jak widać, ta skarpetka ma inny zestaw kolorystyczny niż ta skarpetka. Po prostu się trochę <laughs> rozjechały mi kolory. Ale tak, już niedługo, okej? <laughs> Jeszcze tylko z nie wiem ile rzędów w stopie i będziemy zamykać na palce. I zapomniałam wam o tym opowiedzieć wcześniej, więc opowiem wam to za chwilę. <laughs> Udało się zrobić całą część stopy i wcale nie zajęło to tak długo, jak myślałam, że zajmie. Nie wiem dlaczego, wydawało mi się, że robienie skarpetek zajmuje znacznie dłużej, ponieważ pierwszą robiłam tydzień, a tą drugą, cóż, po jakimś czasie przerwy zepsułam cast on i zrobił się taki twist, więc musiałam to robić od nowa. Ale mi się nie chciało, więc to robię kilka tygodni później. Idzie wyjątkowo szybko. Więc zrobiłam tą część stopy i ona ma być mniej więcej na tyle długa, żeby dochodziła do momentu, gdzie zaczynają się przerwy pomiędzy palcami. I dalej robimy tylko i wyłącznie część palcową, czyli tak naprawdę zwężamy, żeby zakończyć robótkę za pomocą kitchener stitch. I kitchener stitch jest świetny. Nie mam teraz bladego pojęcia, jak się go robi, bo zapomniałam. Ale jest świetny, bo wygląda, jakbyście kontynuowali robótkę i nie czuć żadnego zszywania. Na przykład w tym miejscu, w tej bluzie widać, że było to zszywane. Natomiast używając kitchener stitch to nie wygląda, jakby było w ogóle zszywane, więc jest to wow, niesamowite, cudowne i uwielbiam ten sposób. <laughs> Więc teraz lecę skończyć tylko i wyłącznie tę palce i będzie gotowa druga skarpetka. Pora na ostatni krok, czyli zszycie tego, ponieważ zostało nam naprawdę niewiele oczek, więc pora na kitchener stitch i skarpetka będzie gotowa. Podlinkuję tutorial jakiś w opisie, żebyście wy też wiedzieli, jak to zrobić. Tymczasem widzimy się z gotowymi skarpetkami. Udało się! Uwaga, uwaga! Tak wyglądają moje skarpetki. Wiem, jakość tego ujęcia jest niesamowita. Może zapalmy światło kolorowe? Chyba nie ten kolor, ale... Wow, moje skarpetki! Nie chcę nic mówić. One <laughs> wyglądają tak troszeczkę, że tak to ujmę, inaczej. <laughs> Ale to dlatego, że jakby ta część tutaj wylądowała w tej części, co jest troszeczkę niewygodne. Co więcej, wydaje mi się, że tą skarpetkę bardziej rozciągnęłam, podczas gdy ta jest jeszcze nieco bardziej ściśnięta, przez co na moich nogach ta skarpetka <laughs> jest wyżej, a ta jest niżej i ta się nie chce wyżej podciągnąć, pomimo faktu, że obie mają tyle samo rzędów. Bez sensu. Tak czy inaczej wydaje mi się, że zrobiłam je za małe nieco. I te dziury, o których mówiłam w tym miejscu, ukazują się na obu skarpetkach, więc jest to dość niemiłe. Ale mimo wszystko, jak na pierwsze skarpetki, to jestem bardzo zadowolona. Stópki content. <laughs> Myślę, że niedługo zrobimy więcej skarpetek. Także jeżeli macie jakieś konkretne wzory, z których mogłabym <laughs> skorzystać, to bardzo chętnie. Tymczasem idę się pochwalić mamie i zaraz wracam. Podsumowując, sądzę, że miałam <laughs> złą próbkę. W sensie na pewno była nieco zbyt wąska i za niska, przez co skarpetki wyszły mi nieco za małe. <laughs> Także to był troszeczkę problem. <laughs> Ale o dziwo poszło w miarę szybko, przynajmniej dzisiaj. Zrobiłam dosłownie pół skarpetki, ciekawe. Mama mówi, że są dwie różne, więc chyba jej się nie spodobały. Tak czy inaczej, oto ostatni footage mojej skarpetkowej przygody, więc jeżeli chcecie zobaczyć więcej robienia skarpetek, czy też robienia na drutach, albo po prostu robienia różnych twórczych rzeczy, to nie zapomnijcie zasubskrybować z dzwoneczkiem i napisać, jak wam się podobają te skarpetki i co mogłabym poprawić. Było miło, do zobaczenia i pa pa!